Sztandar ten tak naprawdę nie jest utkany z nitek, ale z wartości szczególnie bliskich każdemu żołnierzowi. Z honoru, wierności, dumy i poświęcenia w służbie Rzeczpospolitej. Nie łopocze on dlatego, że wieje wiatr, lecz unosi go bicie naszych serc. Nadanie Wojskom Obrony Cyberprzestrzeni tego sztandaru to także wyraz największego zaufania. Docenienie tego, że bronimy polskiego cyberbezpieczeństwa 24 godziny na dobę przez cały rok. To znak, że osiągnęliśmy najwyższy poziom profesjonalizmu.
Jest z nami podpułkownik Przemysław Lipczyński, rzecznik dowództwa. Panie pułkowniku, dlaczego to wydarzenie jest tak ważne dla was?
No to jest sztandar, więc wręczenie sztandaru to jest uroczystość, która odbywa się tylko raz w historii jednostki wojskowej. No i sztandar jest na tyle wyjątkowy, bo to jest rzecz materialna, która symbolizuje coś, co jest niematerialne i nienamacalne. Męstwo, honor, odwagę, poświęcenie jest tak istotny dla nas, dla żołnierzy, nie tylko w dowództwie komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, ale w każdej jednostce wojskowej. Specjalne honory są oddawane sztandarowi i jesteśmy z tego wyjątkowo dumni, że dzisiaj otrzymamy sztandar i taka uroczystość jeszcze w takim wyjątkowym miejscu, bo przed grobem nieznanego żołnierza, gdzie właśnie nieznany żołnierz, który walczył o polską ojczyznę, będzie mógł być świadkiem tej wyjątkowej dla nas uroczystości.
Akt ufundowania sztandaru. Doceniając rangę i znaczenie dowództwa komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni w służbie na rzecz kształtowania wizerunku Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, niniejszym aktem uroczyście przekazujemy sztandar Dowództwa Komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, aby czynem tym nawiązać do najchlubniejszych tradycji oręża polskiego oraz dać wyraz wdzięczności i uznania dla godnej służby państwu i społeczeństwu z wiarą, że pod tym sztandarem kolejne pokolenia żołnierzy pełnić będą zaszczytną służbę. Niech ten sztandar będzie chlubą i dumą żołnierzy i pracowników Dowództwa Komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. W imieniu Komitetu Honorowego Fundatorów Sztandaru, rektor komendant Wojskowej Akademii Technicznej, generał brygady profesor doktor habilitowany inżynier Przemysław Wachulak. Warszawa, 14 czerwca 2024 roku.
Szanowni Państwo, sztandar to symbol. To symbol sławy, tradycji, wierności, honoru i męstwa.
Jego utrata lub utrata zdolności jednostki wojskowej powoduje rozwiązanie tej jednostki, a wszyscy, którzy pod tym sztandarem służyli, mogą mieć powód do wstydu. Chciałbym w imieniu pana prezydenta podziękować rodzicom chrzestnym oraz fundatorom sztandaru. Dziękuję bardzo.
Wyrazem przywiązania do tradycji jest przyjęcie tego sztandaru. W naszej pracy inspirujemy się i sukcesami kontynuujemy dziedzictwo naszego patrona, Jerzego Różyckiego, który wraz z zespołem złamał kod Enigmy.
Zapewnienie bezpieczeństwa teleinformatycznego całego resortu okazują się kluczowe w dzisiejszej rzeczywistości permanentnego zagrożenia wojną hybrydową.
Informatyka, kryptologia, matematyka stają się tak samo ważne jak czołgi i samoloty.
Bez wsparcia wojsk cybernetycznych żaden rodzaj sił zbrojnych nie jest dzisiaj prowadzić skutecznych działań. Ale wojska cybernetyczne nie tylko wspierają działanie innych rodzajów wojsk, ale również odgrywają dużą rolę w kształtowaniu odporności państwa. To wy wspieracie wszelkiego rodzaju działania po to, żeby ochronić infrastrukturę krytyczną, po to, żeby zabezpieczyć funkcjonowanie wszystkich usług.
Wojskowa tradycja to także mundur i właśnie mundur jest dla nas dodatkową okazją do świętowania. Dziś oficjalnie po raz pierwszy żołnierze dkwoc prezentują się w nowych mundurach.
Dowództwu, kadrze i wszystkim pracownikom komponentu życzę w tym uroczystym dniu, by nadany mu dziś sztandar umocnił ich poczucie tożsamości i dumy z przynależenia do elitarnej społeczności strażników cyberprzestrzeni. Z wyrazami szacunku minister obrony narodowej, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz.
Panie generale, przede wszystkim proszę przyjąć wyrazy uznania, gratulacje. Dzisiejsze święto to dla was oczywiście wydarzenie historyczne. Jak emocje, panie generale, po tym wszystkim, co tutaj miało miejsce na placu Piłsudskiego?
Emocje zawsze są odpowiednio wysokie przy takich uroczystościach. Myślę, że to jest ogromny kamień milowy w naszym projekcie tworzenia Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. Sztandar oczywiście ma swoją symbolikę, ale jest dla nas takim dowodem tej naszej jedności. Ja zawsze podkreślałem, że cyberbezpieczeństwo to gra zespołowa i bardzo mi zależy na tym, by moje zespoły też tak samo do tego podchodziły, by właśnie była ten wspólny wysiłek i granie do jednej bramki i taka efektywność działania. I jestem przekonany, że ten nasz sztandar doda nam dodatkowe punkty do mocy.
Panie generale, widać, że jest pan uśmiechnięty, duma aż bije od pana. W skali od 1 do 10, jak bardzo jest pan dumny dzisiaj?
Jestem mega dumny z mojego zespołu, ja każdego dnia jestem z nich dumny, a dzisiaj na uroczystości pokazali, że nie tylko są genialni, jeżeli chodzi o ich umiejętności intelektualne, ale również nie jest im obcy tutaj wojskowy kunszt, więc piękna uroczystość, piękna defilada. Jestem bardzo dumny z swojego zespołu.
Faktycznie mundury robią wrażenie. Panie generale, na koniec chciałbym życzyć powodzenia i spokojnej służby, oczywiście dalszego rozwoju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Cyberwojska mają już swój sztandar. Dziękujemy, że byliście z nami. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i śledźcie nasze sociale. Cześć!